Siema widzowie, dzisiaj pogramy w Robloxa. I włączam grę. Siłowanie jakieś, nie wiem. Dobra. Wchodzimy w grę. Ogólnie, jak chcecie pisać, to możecie pisać na komentarze, co możemy pograć w Robloxie. Nie? Dobra. Co to jest? Ojej, co to za gra? O, dobra. Ogólnie nie grałem w to nigdy. O, dobra. Co tu? Ale mi wolno zarabia. Dobra, zaraz pierwsze sto. Idziemy zobaczyć, co to jest. Uuu, to są inne rzeczy nawet. Okej, spróbujemy. O kurde. To jest to samo. Widzowie, lecimy. Co jest? O! Coś odebraliśmy. Idziemy sprawdzić. No, na okazję zrobię. Zrobię to. No to jest tu. O, dobra. Uuu, widzowie, ale to robimy. Muszę, muszę klikać. Nie wygram w to. Muszę odpuścić niestety. Sorry. Nie wygram z nim. Za jeden pucharek on wygra? Co jest? Dobra, lecimy na to, nie ma innej decyzji, ile to jest. Nie wiem w sumie. Run, run, robimy. O, trzy kolory. Za dwieście? Dobra, może być. Teraz zarabiamy. Ja, zarabiamy więcej. Będzie więcej odcinków z tym. Wow, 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 kamera, kamera mi spadła. Sorry. To coś, coś, coś nie wyszło. Ale widzowie, za chwilę kończymy. Bo już będzie koniec, ale widzowie, zrobimy, nie, będą więcej odcinków z tym, z tej gry. Chyba że napiszecie pod komentarzami w inne gry. Oczywiście zagramy. Nara.